Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o toksoplazmozie u psów. To choroba pasożytnicza, która może być bardzo niebezpieczna dla naszych czworonożnych przyjaciół. Omówimy objawy toksoplazmozy, sposoby przenoszenia choroby i jak możemy chronić nasze psy przed zarażeniem. Będziemy również rozmawiać o leczeniu toksoplazmozy i o tym, co zrobić, jeśli podejrzewamy, że nasz pies jest chory. Jeśli masz psa, to ten film jest dla ciebie. Do zobaczenia! Toksoplazmoza to choroba pasożytnicza wywoływana przez pierwotniaka o nazwie Toxoplasma gondii. Jest to bardzo powszechny pasożyt, który może zarażać ludzi i zwierzęta, w tym psy. Psy mogą zarazić się toksoplazmozą na kilka sposobów: zjedzenie surowego lub niedogotowanego mięsa. Toksoplazmoza może być przenoszona przez mięso zarażonych zwierząt, takich jak myszy, szczury i króliki. Kontakt z odchodami kota. Odchody kota są głównym źródłem infekcji toksoplazmozą. Psy mogą zarazić się, jeśli zjedzą odchody kota lub jeśli dostaną się do ich pyska. Kontakt z glebą. Toksoplazmoza może przetrwać w glebie przez długi czas. Psy mogą zarazić się, jeśli zjedzą zanieczyszczoną glebę lub jeśli dostaną się do ich pyska. Kontakt z innymi zarażonymi zwierzętami. Psy mogą zarazić się toksoplazmozą od innych zarażonych zwierząt, takich jak koty, myszy i szczury. Większość psów zarażonych toksoplazmozą nie wykazuje żadnych objawów. Jednak niektóre psy mogą wykazywać następujące objawy: gorączka, letarg, utrata apetytu, kaszel, trudności w oddychaniu, żółtaczka, zażółcenie skóry i błon śluzowych, drgawki, problemy neurologiczne. Leczenie toksoplazmozy u psów zależy od nasilenia objawów. Psy, które nie wykazują żadnych objawów, zazwyczaj nie wymagają leczenia. Psy, które wykazują objawy, mogą być leczone lekami przeciwpasożytniczymi. Istnieje kilka rzeczy, które możesz zrobić, aby zapobiec zarażeniu psa toksoplazmozą. Nie karm psa surowym lub niedogotowanym mięsem. Trzymaj psa z dala od odchodów kota. Regularnie odrobaczaj psa. Utrzymuj czystość w domu i ogrodzie. Toksoplazmoza to poważna choroba, która może być niebezpieczna dla psów. Ważne jest, aby wiedzieć, jak zapobiegać zarażeniu psa toksoplazmozą i jak rozpoznać objawy choroby. Jeśli podejrzewasz, że twój pies może być zarażony toksoplazmozą, skontaktuj się z lekarzem weterynarii.
Toksoplazmoza to choroba pasożytnicza wywoływana przez pierwotniaka Toxoplasma gondii. Może ona dotknąć zarówno ludzi, jak i zwierzęta, w tym psy. U psów toksoplazmoza często przebiega bezobjawowo, jednak w niektórych przypadkach może wywoływać różne objawy, w zależności od wieku psa, jego odporności i szczepu pasożyta. Najczęstsze objawy toksoplazmozy u psów to gorączka, osłabienie, utrata apetytu, kaszel, trudności w oddychaniu, zapalenie płuc, żółtaczka, powiększenie węzłów chłonnych, problemy neurologiczne, takie jak drgawki lub ataksja. U szczeniąt i psów z osłabionym układem odpornościowym toksoplazmoza może mieć cięższy przebieg i prowadzić do śmierci. Leczenie toksoplazmozy u psów zależy od nasilenia objawów i ogólnego stanu zdrowia psa. W łagodnych przypadkach leczenie może nie być konieczne, ponieważ układ odpornościowy psa może sam zwalczyć infekcję. W cięższych przypadkach lekarz weterynarii może przepisać leki przeciwpasożytnicze, takie jak klindamycyna lub sulfadiazyny. Toksoplazmoza jest chorobą odzwierzęcą, co oznacza, że może przenosić się ze zwierząt na ludzi. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się toksoplazmozy, należy przestrzegać kilku prostych zasad. Regularnie odrobaczać psa. Sprzątać odchody psa z podwórka lub piaskownicy. Nosić rękawiczki podczas pracy w ogrodzie lub sprzątania kuwety kota. Myć ręce po kontakcie z surowym mięsem. Unikać jedzenia surowego mięsa. Nie karmić psa surowym mięsem. Przestrzeganie tych zasad pomoże zmniejszyć ryzyko zarażenia się toksoplazmozą zarówno u psów, jak i u ludzi.